O, zapomniałam, dzisiaj trzeba przecież odwieźć tego Staśka do przedszkola. Idzie pierwszy dzień do przedszkola. Za godzinę ma tam być, więc no. A, no to okej. To mogę ja go zawieźć. Spoko. Stasiek, idziesz dzisiaj pierwszy dzień do przedszkola. A ja nie chcę! Ja nie chcę! Ja zostaję w domu i się będę bawić. I nie wiem, co robić. Nie ma dyskusji, tylko idziesz do przedszkola. No okej. To chodź. Dzień dobry, ja przyszłam odpowiedzieć na przedszkola. A, tak, Stasiek. To zapraszamy. Dobrze. Do widzenia, do widzenia. A co ja tu będę robić? Tu możesz przybrać jakąś kurteczkę, ale widzę, że nie masz. To jest taka szatnia. Tutaj możesz się bawić z różnymi dziećmi. Jest ten sala zabaw. Ale fajne zabawki! Ja mam takiego dinozaura w domu! Jupi, jupi, go uwielbiam. <laughs> Oprowadzę cię dalej, czy chcesz się pobawić? Pobawić! To się baw z dziećmi, ja tu posiedzę. Dobrze. A ty jesteś nowy w przedszkolu naszym? Tak, jestem nowy. A jak się nazywasz? Staś jestem. A ty? Ja Oliwier. O. Pobawimy się w coś? No okej. O, tam są klocki. Możemy się pobudować zamek. Jasne. Dobra, to ja kładę ten klocek. To ja położę taki luzowy obok. Albo na to. To ja kładę te dwa tutaj obok, żeby taką budowlę zbudować.
Dobra, to tak wychodzi teraz. A, bo to jest lawa. Trzeba tutaj tak. Dobra, to teraz połóżmy tutaj to. Papugę połóżmy na to. Zróbmy tu to. Tu małpa. Tu taki klocek to tu damy. Mogę położyć ten most? Jasne. To tu połóżmy taki most. I tu połóżmy na papugę taki coś. I jest wieża! No, fajnie to wyszło. Będziemy kumplami, Oliwier? Jasne, Staś. Dzieci, teraz jest przerwa na posiłek. Proszę odłożyć zabawki i pójdziemy na stołówkę. Okej. Dobra, jesteśmy na stołówce. Tu macie panią i weźcie sobie tacki i możecie po prostu prosić panią, co byście chcieli do jedzenia. A, to ustawmy się w kolejkę. Tak, dobrze. Czemu ja jestem ostatni? Bo tak się ustawiłeś. W końcu, teraz ja mogę sobie wybrać. To ja chcę to, to i to. No i ja sobie wezmę burgera. Smacznego, dzieci. Smacznego, proszę panią. Dobra, teraz jemy. Dobra, jak wszyscy zjedli, to proszę tacki odłożyć tam do myj, do takiej pani, która myje. Dobrze. No i tyle.
Dobra, dzieciaki, idziemy teraz na salę naszą.
Roki, ja ci tutaj na moje łóżko.
Dobra, teraz będzie drzemka i każdy idzie spać.
Możesz spać na moim.
Więc tak, chodźcie ze mną wszyscy. A czemu mamy spać w przedszkolu? Bo jest taka drzemka, no. Trzeba odpocząć. A później pójdziemy na dwór. Dobrze. Dobra, no dzieciaki. Chwila odpoczynku dla mnie. 2 godziny później. Dobra. Dzieciaki, koniec drzemki już. Wstawać proszę. No, dobrze. Teraz wychodzimy na dwór i możecie się pobawić. Dobrze. Teraz możecie się pobawić. O, ale fajnie. Oliver, może pójdziemy do piaskownicy. Dobra. Ej, pokopiemy w piasku? No jasne. To kopiemy. Mamy pełne. Teraz robimy babko, babko. Babko, babko.
Nie do dziewiątej, ale o, co chcesz?
Babko, babko, udać. Ej, zrobiliśmy piękne, jak to się nazywa, drzewo takie. No drzewo.
A siostra o tym wie?
A, dobra.
Nie, ale
Fajne. Idziemy teraz się pobawić tu. Ale fajna wspinaczka. No. A co to jest? Też nie wiem. Zobaczmy, co to jest. Jak to się w ogóle... Nie da się tego wziąć. Dobra, zostawmy to. Statek pływa. Dobra, ja idę na to. Też idę na to. Ale fajnie! Idziemy na wspinaczkę. Tu. Uuu, wspiąłem się. Ja też. Ui. Ui. Dobra, idziemy się zjechać. Ui. Ui. Ale fajnie! Z godzinę później. Ja przyszłam po Stasia. Jasne. Stasiek, do domu. Już? Ja nie chcę do domu. Ja chcę się z Oliwierem bawić. Aj, Stasiek, dobrze, fajnie, że się bawiłeś, ale trzeba iść do domu. Dobrze. Jutro też przyjdziesz. Dobrze. I to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję, jeśli film wam się podobał. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!